Zadanie czwarte. Matura dwa tysiące dziewiętnaście, poziom podstawowy, sierpień. Równanie. Ma dokładnie jeden, dwa, trzy, nie, nie trzy, dwa, dwa. Szukamy rozwiązań tego równania. No dobra, wygląda na równanie kwadratowe. Zobaczymy. Yy, to co? Wymnażamy nawias. A może i nie? Nie wymnażamy nawiasu. Przenosimy wszystko na lewą stronę. Czyli mamy x, pięć x dodać jeden w nawiasie. I dlaczego ja tego nie przeniosłem? Bo tu będziemy mieć minus pięć x odjąć jeden jest równe zero. Można by było to wymnożyć, wyjdzie równanie kwadratowe, ale zobaczcie, jeżeli ja tutaj z tego wyciągnę minus jeden przed nawias, czyli w sumie minus, to w nawiasie będę miał pięć x dodać jeden, czyli dokładnie to samo, co miałem tu. Ja sobie to oczywiście grzecznie przepiszę. W takim razie ten nawias się powtarza, czyli mogę to wyciągnąć przed nawias, czyli będę miał tak, pogrupować to sobie i w tym drugim nawiasie będę miał x odjąć jeden będzie równe zero, czyli szybciutko poszło mi do postaci iloczynowej. No bo zobaczcie, ten nawias razy x, czyli pięć x razy x i x razy jeden. I będę miał to samo tutaj, pięć x razy x i jeden razy x. I tak samo minus jeden razy to i minus jeden razy to i dokładnie jest tutaj to samo. Czyli to jest równe zero, kiedy pierwszy nawias będzie równy zero, czyli pięć x dodać jeden musi być równy zero i ten drugi lub musi być równy zero. I teraz są prostsze równania, czyli wychodzi na to, że pięć x musi być równe minus jeden, czyli wychodzi na to, że x musi być równe minus po prostu jedna piąta, a tutaj wychodzi na to, że x jest równy po prostu jeden. I mamy dwa rozwiązania, w takim razie szukamy ich. Minus jedna piąta, minus jedna piąta jest tylko tutaj, jest jedynka, czyli to jest odpowiedź C.